Siemaneczko, z tej strony VeXo. No i dzisiaj gramy w Dying Lighta. Znowu lecimy jak najszybciej. Tutaj mamy pierwsze zadanie. Przygotuj pułapkę na misję Breckena. No to idziemy przygotować. Dobra, tak my z klikiem mu przywaliłem. Nie chciałem specjalnie, tylko tak przez pomyłkę.
Okej, najpierw bryka. Podnieś maskę i podłącz akumulator. To powinno włączyć pułapkę.
Dobra.
Mówi Jade. Czy ktoś jest teraz na zewnątrz? Pilnie potrzebuję pomocy.
Jestem na zewnątrz. Robię dla Spike'a.
Ty jesteś Crane, prawda? Słuchaj, nasz biegacz sprawdza jedno ze schronień, które Brecken chce wykorzystać podczas swojej misji. Jest na podwórzu, opodal Wefy i Mirmaru, otoczony przez zombie. Musimy mu pomóc.
Zajmę się tym.
Dobra, no to lecimy jak najszybciej. O kurde, dobra, mamy. Nie spadliśmy na szczęście.
Dobra, Jade, jestem na miejscu. Są też zarażeni.
Jak oni się tu dostali?
Uważaj na siebie, Crane.
Tamty biegacz... Może tamty biegacz za późno zamknął. No, znając pewnie tą grę. No co, taki kozak? No to chodź. Dobra. Kurde, mocniejsi są. Może dogadamy się? No bo ten ma twardszą głowę. O, kasa. O. No to na jakiegoś batonika starczy. <laughs>
Szlag. Obawiam się, że dla niego już za późno.
Cholera. Dobra, kończ sprawę.
Jak się sprawdzał...
Tylko niech nie cierpi.
Ziomeczku, czekaj. Dobra. Na hita poszedł.
Załatwione. Niech to szlag.
Nie miałeś wyboru. To już nie był człowiek. Teraz szybko. Ciągle musisz włączyć światła. Tylko wtedy to miejsce będzie bezpieczne w nocy.
O dobra. A ja nadal nie pamiętam, jak się broń zmieniało i te.
Cholera.
Jak ci idzie? Włączyłeś światła?
Już prawie. Daj mi chwilę.
Będziemy się skontaktować z GRE.
Boże, czemu ja klikam ten options?
To Crane.
Raportuj.
Spotkałem się z lekarzem, to naukowiec. Przygotowali mu laboratorium w ciężarówce, pracuje nad lekiem na wirusa.
No.
Nazywa się Zir. Halo?
Znowu widzowie kliknąłem, przepraszam was za to.
Słyszycie mnie?
Zrozumiano. Masz nowy cel drugorzędny. Utrzymaj przykrywkę i postaraj się zabezpieczyć jego badania. Potwierdź.
Skradziony plik nadal ma najwyższy priorytet, prawda?
Zgadza się. Prawdopodobieństwo, że samotny badacz pracujący w ciężarówce mógł odkryć coś ważnego, jest znikome, ale chcemy zobaczyć jego wyniki, na wypadek gdybyśmy się mylili.
Jade, załatwione.
Dobra.
Dobrze. Musimy przygotować więcej takich miejsc. Mamy ich sporo upatrzonych na przyszłe schronienia. Spike zaznaczy je później na twojej mapie. I Crane, dziękuję. Oddaję głos Spike'owi.
Dobra, kurde, dawaj spajka mi.
Teraz musisz wrócić do głównego zadania i uzbroić kolejną pułapkę. Niedaleko masz następny samochód.
Jasne. Na ulicy roi się od zarażonych.
I co ty na to? Zejdź z ulicy. Staraj się iść po dachach, tam cię nie dorwą.
Otaczają samochód, Spike.
Masz chyba jeszcze petardy, co? To rzuć parę w tłum. Łatwo rozproszyć uwagę tych martwych gnojków.
No i mi się to podoba.
Spike, skończyłem z samochodem.
Trzymaj tak dalej, a może ci się nawet udać.
Pyk, cyk.
Niedaleko masz kolejną pułapkę. I może już sam wiesz, ale nie daj się dopaść na otwartym polu.
Gdzie?
Spike, te dziwadła są wszędzie. Jak uruchomić pułapkę, jeśli będzie potrzebna?
Nie da się, mówiłem ci. One są tylko na nocną misję.
Szlag by to.
No w nocy, kiedy najbardziej jest niebezpiecznie. Dobra, ciul, zejdźmy niżej, bo ja i chodzenie po wysoko nad ziemią to nie jest dobry pomysł, widzowie. A dobra, ja jestem jakiś głupi. Ja tutaj próbuję, próbuję, próbuję.
Imponujące ustrojstwo.
<laughs> Myślałem, że to zombie.
3 razy jaśniejsza niż zwykła latarnia uliczna. Nieźle opala zarażonych.
Dobra, Crane dawaj, a nie. A nie się opierdziela.
Pyk. Dobra, mamy to. O! Masz punkty umiejętności do wydania. Wybierz jedno z drzewek umiejętności, aby wydać punkty. Drzewko, a to dobra, to wiadomo jak to działa. Uniki do tyłu. To jest ten. Naucz się wytwarzać najbardziej podstawowe te. No to taka większość wie. A jak ktoś nie będzie wiedział, to sobie niech na luzie zatrzyma i to przeczyta. Dobra. No to wejdźmy sobie tutaj, pyk. Dobra, pierwsze może pójdźmy tamtą. Nie wnikajcie, nie wnikajcie. O, zapomniałem, że to jest koszmar. Ej, nie mogę tak wskoczyć. Ej, dobra, to jest dupa. Jak ja mam tam skoczyć? Nie pamiętam. Dobra. Dobra, ale wracając do tamtego to... Op. Dobra, no dawaj tutaj, pyk, cyk.
Dobra, lampy gotowe.
Aha.
Więc jesteś gotowy na kolejne zadanie. Lepiej się pośpiesz.
Ja się popatrzę. Napraw następne urządzenia.
Cholera! Spike, w całej dzielnicy siadł prąd. Co jest grane?
Ech, nie, znowu? Dobra, słuchaj. Niedaleko ciebie jest rozdzielnia. Idź ją sprawdź.
Dobra, no. A to jeszcze w drugą stronę, no to ja źle to zapamiętałem sobie. O, latarkę chciałem zapalić, dobrze, że on się złapał.
No i ta awaria stawia nas w naprawdę ciężkiej sytuacji. Jesteśmy bezbronni, a do tego bezpieczne strefy i niektóre moje pułapki bez prądu są do niczego. Jak najszybciej musimy przywrócić zasilanie.
No dobra, na luzie. Pyk, cyk. O kurde!
Jezu, co to takiego?
O, szczerze, widzowie, zapomniałem o nim. Dobra, ja zrobię tak.
Ten. A tu jest na X, to ja kwadrat już zacząłem klikać.
Dobra, włączyłem wszystko z powrotem w rozdzielni. Ale skoro raz było zwarcie, to może znów się zdarzyć, nie?
Elektrykę zostaw mnie, okej? Ty weź tyłek w troki i dostań się do bezpiecznej strefy. Będziesz tam musiał spędzić noc.
Dobra, o, pierwsza skrzyneczka otworzona. Mi się to, widzowie, podoba. Dobra. Wróć do schronienia przed zmrokiem. No to ciśniemy jak najszybciej. Dobra, tutaj ja tak szybciutko, tak... Nawet się mną zombiaki nie przejmujcie, na spokojnie. Nie widzicie mnie. Daj Crane. Dobra, pyk, cyk. Chodzić do bezpiecznej strefy, mi się to podoba.
O, w mordę!
I już go nie ma. Zniknął chłop. Chłop se poszedł się przewietrzyć. Chłop tylko na chwilę przysiadł na murku.
Co to kurde było? Doktorze? Tu KL Crane.
Crane! Jak mogę ci pomóc?
Właśnie widziałem dziwne zombie pokryte zielonymi wrzodami. Zwiało, jak tylko mnie zauważyło. Słyszałeś o czymś takim?
Niestety to za mało informacji. Ale jak zobaczysz następnego, daj znać, dobrze?
Prześpi się do rana. Na, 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 na.
Crane, nie śpisz? Stało się coś niedobrego. Musimy pogadać.
No poczekajcie, tylko zobaczę ten. 11 minut.
Dobra, daj mi chwilę.
Pomóc ze Spike'iem. Tryb współpracy. No dobra, mam już tryb współpracy. Dobra, widzowie, to by było na tyle tego odcinka, bo wiecie, obiecałem Jesionowemu, że ten, jakbym wiedział, że ten, to bym jeden odcinek zrobił, a tak dwa. Dobra, to by było na tyle tego odcinka. Jak wam się podobało, zostawcie suba, łapkę w górę. Jeśli też lubicie tą grę, to też możecie zostawić. A już w następnym odcinku zobaczycie się z Jesionowym. Do zobaczenia.